Minęło 26 dni od momentu, kiedy rosyjskie wojsko najechało Ukrainę, rozpoczynając wojnę, która z pewnością odmieniła życie wielu ludzi. Są tysiące zabitych i rannych, a ponad milion obywateli Ukrainy opuściło kraj, poszukując bezpiecznego miejsca dla swoich rodzin. Musimy sobie jednak zdawać sprawę, że konsekwencje wojny będziemy ponosić także my, Polacy. Pierwszym skutkiem, który już zdążyliśmy zauważyć, jest fala uchodźców, jaka dociera do nas z terenów objętych działaniami wojennymi. Polacy jako naród bardzo dobrze zdają egzamin z człowieczeństwa i pokazują całemu światu, co to znaczy być dobrym sąsiadem, który potrafi aktywnie wspierać, choćby poprzez przyjmowanie pod swój dach ukraińskich rodzin. Jedną z osób, która zdecydowała się na ten szlachetny krok, jest pan Piotr Mulkowski, dyrektor naszego liceum, który zgodził się odpowiedzieć na kilka pytań. W jaki sposób dowiedział się pan o tej rodzinie i jej planach dotyczących zamieszkania w Śremie?
Zaraz po wybuchu wojny w Ukrainie my od razu w piątek zaczęliśmy szukać z żoną w domu, bo to musieliśmy przegadać ze sobą to, czy jesteśmy gotowi na to, żeby kogoś przyjąć. Zaczęliśmy szukać możliwości kontaktu. Znaleźliśmy stronę na Facebooku Ukraińcy w Polsce i tam wrzuciliśmy informację, że szukamy kogoś do ściągnięcia. Pojawiły się osoby, które zaczęły się z nami kontaktować, też ze Śremu zresztą, tacy, którzy zatrudniają Ukraińców i zaczęli nam podsuwać osoby, które możemy przyjąć i faktycznie mieliśmy zaplanowaną rodzinę, która miała pojawić się na granicy i czekaliśmy na nią, ale w międzyczasie pojawił się w cudzysłowie pierwszy transport z Ukraińcami w Śremie. To była sobota, czyli trzeci dzień od wybuchu wojny. Dostałem telefon od znajomego, czy byśmy przyjęli matkę z dwójką dzieci. Zadzwoniłem do tej osoby, która załatwiała nam tą rodzinę na granicy. Powiedziałem, że jest taka sytuacja i ta osoba mi powiedziała, że brać natychmiast tych, którzy są, bo tam będziemy sobie po prostu na bieżąco znajdować. Także w sobotę tego trzeciego dnia wieczorem mieliśmy już ich u siebie w domu.
A czy dostajecie jakieś wsparcie ze strony władz lokalnych?
Znaczy powiem uczciwie, że u nas sytuacja potoczyła się zupełnie inaczej. Dla nas najważniejszą kwestią było to, że udało się bardzo szybko w sposób formalny ich zgłosić, jako że i mama, i dwójka dzieci miały paszporty biometryczne, w związku z tym numery PESEL zostały im nadane bardzo szybko, mogliśmy ich zameldować u siebie.
I uzyskaliśmy dużą pomoc i tutaj w szkole, i u żony w szkole, bo zgłosiliśmy, co nam jest potrzeba do tych osób, także te rzeczy się pojawiły. Zresztą też z jakichś firm z Poznania dostaliśmy ubrania do nich, bo oni w zasadzie zjawili się u nas jedną małą walizką. Także tutaj była bardzo duża pomoc.
A czy skorzystaliście z darów zebranych przez naszą szkołę?
Tak, skorzystaliśmy z tych darów. Tutaj szczególnie była pomocna kwestia, dlatego że ta pani, która się u nas zjawiła, Tatiana zresztą, miała siostrę. Ta siostra mieszkała w Dżonku, zresztą u jednej dziewczyny, co chodzi u nas do szkoły. I tamta siostra miała małe dziecko, rok chyba 2 miesiące i tutaj ze szkoły dostaliśmy taką wyprawkę do tego dzieciaka małego.
No dobrze. A jak pańscy goście odbierają Śrem? Czy tutaj się dobrze czują? A może coś ich zaskoczyło w naszym małym miasteczku?
<laughs> Powiem tobie tak, w niedzielę jak już trochę zapoznali się z naszym domem, to wziąłem ich ze sobą samochodem i obwiozłem po całym mieście, żeby pokazać, jak miasto wygląda. I powiem tak, przyjmując osoby do domu, zdawaliśmy sobie sprawę, że ta sytuacja może potrwać bardzo długo. Doszliśmy do wniosku, że musimy załatwić to w taki sposób, żeby dla nich te warunki były jak najbardziej komfortowe. W związku z tym ściągnęliśmy ich do domu i oni przez tydzień mieszkali u nas w mieszkaniu, a w tym czasie dzięki pomocy rodziny żony wyremontowaliśmy mieszkanie po Basi, po mojej żonie, rodzicach i oni już mieszkają na swoim własnym mieszkaniu, także mają swoje mieszkanie w Śremie. Czują się rewelacyjnie, byliśmy u nich, ich teraz na stałe odwiedzamy. Mieszkają teraz te siostry razem, z czego się bardzo cieszą. Mają młodsze dzieciaki, w związku z tym one chodzą do szkoły tutaj do pana Jakuba Tylmana, do tej szkoły. Wiem, że Tania gotuje tam pierogi raz po raz i podrzuca, także są w szoku.
Ojej.
Ogólnie są w szoku przyjęciem, jakie ich spotkało tutaj w mieście, nie tylko u nas w rodzinie, ale właśnie też i w tej drugiej szkole i tam, gdzie mają kontakt tylko ze Śremianami, że tak to wygląda. Nie spodziewały się tego.
A wiadomo już, czy one planują zostać tu raczej na stałe, czy to jest takie chwilowe?
Powiem tak, na razie są na etapie zadomowienia się w nowym miejscu. Planujemy załatwić im pracę w tej chwili, przynajmniej jednej z nich, bo jedna sióstr będzie musiała zostawać z dziećmi. Czy będą chciały zostawić, trudno im powiedzieć. Z tego co wiem, to Tania w ogóle pochodzą z miejscowości Sarny. To jest mniej więcej w połowie drogi między Kijowem a Polską. Tania była tam szefem jakiejś firmy produkcyjnej, w związku z tym pewnie ona będzie chciała wrócić, ale powiem uczciwie, nie rozmawialiśmy z nimi na ten temat.
Najważniejsze, żeby teraz się dobrze i bezpiecznie czuły niż...
Dokładnie. Dzieciakom się zmienia, bo ta mniejsza Iwanka na początku była zachwycona Polską, teraz raz po raz płacze za Ukrainą i tęskni. Z kolei starsza sióstr mówi, żeby chciała w Polsce zostać. Nie?
A on do szkoły podstawowej?
Tak, do szkoły podstawowej jedna z nich ma 8 lat, druga 12.
Dziękuję panu bardzo za spotkanie.
Również dziękuję.
Na zakończenie chciałabym dodać, że 10 marca do naszej szkoły przybyła grupa uczniów z Ukrainy. Pomóżmy im w zaaklimatyzowaniu się w naszej szkole i udzielajmy wszelkiego wsparcia podczas ich pobytu w szkole.